Scjentyzm, dążąc do obiektywizmu, może stać się dogmatyczny, co paradoksalnie podważa zaufanie do nauki w społeczeństwie, gdy ludzie dostrzegają, że nauka nie jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania, np. o sens życia czy moralność. Scjentyzm często prowadzi do uproszczeń, zwłaszcza w dziedzinach społecznych i humanistycznych, gdzie złożone ludzkie zachowania próbuje się wyjaśnić wyłącznie czynnikami biologicznymi, np. sprowadzając miłość do reakcji chemicznych w mózgu. Takie redukcjonistyczne podejście pomija kontekst kulturowy, emocjonalny i społeczny, co może być niepraktyczne i nieadekwatne. Przykładem jest próba wyjaśniania programowania w języku C++ wyłącznie za pomocą wiedzy o chemii tranzystorów w komputerze. Obie te rzeczy mają ze sobą bezpośredni związek i przyczynowość, jednak wyrażenie jednego poprzez drugie staje się niepraktyczne lub niemożliwe. Ani scjentyzm, ani nauka nie odpowiadają na pytanie, jak powinniśmy działać. Kwestie wartości są czymś, czym umykają nauce.